Jeśli miałbym wskazać jeden gadżet, wiecie, taki dodatek do smartfona, to bez wahania powiedziałbym słuchawki TWS. Są na tyle małe, że można je bez problemu wrzucić na przykład do kieszeni i mieć je zawsze przy sobie, ale też są na tyle wszechstronne, że stanowią niejako przedłużenie smartfona. Wiadomo, niektórzy wolą mieć coś na głowie lub na uszach niż w uszach i to też są dwie zupełnie inne kategorie sprzętu. TWS i słuchawki nauszne. Natomiast nauszniaki tak zwane sprawdzają się też w nieco innych scenariuszach. No dobrze, skoro trafiliście na ten film, to pewnie szukacie jakichś słuchawek TWS. I ja postaram się Wam podpowiedzieć, na co zwrócić uwagę przed zakupem właśnie tego rodzaju słuchawek. A myślę, że przerobiłem na tyle dużo tego towaru, że przynajmniej jedna rada powinna Wam pomóc. Pierwsze, na co moim zdaniem trzeba zwrócić uwagę, to rodzaj słuchawek TWS i rola, jaką te słuchawki TWS mają spełniać. Bo na przykład, jeżeli chcecie w nich uprawiać sport, no to trzeba moim zdaniem szukać właśnie w takiej podkategorii sportowej. Przede wszystkim ze względu na tak zwane trzymanie się w uszach. Klasyczne słuchawki TWS raczej nie są zbyt dobrze przystosowane do warunków na treningach. Ot chociażby niedawno poleciłem znajomemu bardzo dobre słuchawki Soundcore Space A40 i jest z nich bardzo zadowolony poza jednym aspektem. Ćwiczy crossfit i to dość intensywnie, więc podczas treningów słuchawki wypadają mu z uszu. Przede wszystkim wysuwają się z tych uszu ze względu na to, że te uszy się pocą. Nie dzieje się to natomiast podczas normalnego użytkowania. Co w takiej sytuacji zrobić? Zmienić gumki, a najlepiej na takie ze skrzydełkami, a tak naprawdę najlepiej od razu kupić po prostu sportowe słuchawki TWS, które z założenia będą się świetnie trzymać w uszach podczas treningów. Jak nie za pomocą dodatkowych skrzydełek, to może specjalnych uchwytów, takich jak na przykład w Soundcore Sport X10. Ja akurat za tym dodatkiem do słuchawek nie przepadam, ale na pewno utrzyma słuchawki w uszach lepiej niż normalne, klasyczne gumki bez takich wichajstrów. Oczywiście trzymanie się słuchawek, czy to dousznych, czy dokanałowych w uszach, to jest bardzo indywidualna sprawa i ja na przykład biegam z AirPodsami Pro pierwszej generacji i one mają normalne, zwykłe gumki, a mimo to mi z tych uszu nie wypadają w zasadzie przy żadnym scenariuszu, niezależnie nawet czy kropił deszcz. Więc tak jak mówię, wszystko zależy od tego, jak dane słuchawki będą się w waszych uszach trzymać. Natomiast jeżeli chcecie uprawiać sport, no to patrzyłbym raczej na sportowe, które po prostu mają mechanizmy pozwalające słuchawkom lepiej trzymać się w uszach. Jeśli zależy Wam bardzo mocno na brzmieniu, to koniecznie zwróćcie uwagę na hi-resowe kodeki audio. A trzeba nadmienić, że te kodeki również schodzą do niższych półek cenowych. Dlaczego powinniście zwrócić na to uwagę? Ano zobaczcie, AirPodsy Pro drugiej generacji kosztują prawie 1300 zł, a brzmią zauważalnie gorzej niż kosztujące połowę tej kwoty Soundcore Liberty 3 Pro, które regularnie polecam. Dlaczego? W dużej mierze ze względu na to, że Liberty 3 Pro obsługują hi-resowy kodek LDAC, zwany potocznie LDAC-iem. Bitrate, zwany również przepływnością, to ilość danych transferowanych przez konkretne urządzenie w przedziale czasowym. I hi-resowy kodek przesyła tych danych wielokrotnie więcej niż kodek nie hi-resowy. Oznacza to, że muzyka, która do Was dotrze, będzie po prostu jakościowo lepsza. Więcej detalów w górnych i dolnych partiach, a tak po ludzku na przykład wyraźniejsze szczegóły w talerzach perkusyjnych czy więcej detalów w basie. Tylko pamiętajcie, że do hi-resowych kodeków potrzebujecie również smartfona, który obsługuje te hi-resowe kodeki. No i tutaj No iPhone takich nie obsługuje, więc o iPhone'ie zapomnijcie, jeśli zależy Wam na jakości brzmienia. Dodatkowo hi-resowe musi być również źródło dźwięku, więc tutaj odpada Spotify i raczej zainteresujcie się takimi usługami jak na przykład Apple Music albo Tidal. No i ja na przykład ze względu właśnie na hi-resowe kodeki, czy w zasadzie ich brak na Spotify, przesiadłem się jakiś czas temu na Apple Music i bardzo sobie chwalę, bo po prostu jakość jest zauważalnie lepsza. Pamiętajcie jednak, że sam kodek nie oznacza od razu rewelacyjnego dźwięku, więc koniecznie zwracajcie też uwagę na samo zestrojenie i brzmienie słuchawek. Takie na przykład Huawei FreeBuds 5i brzmią zaskakująco przeciętnie jak na TWS z hi-resowym kodekiem. No i tutaj już bez większych detali, natomiast mogłyby te słuchawki brzmieć lepiej. A to oznacza, że sam hi-resowy kodek nie sprawia automatycznie, że słuchawki będą brzmiały bardzo dobrze. Ten sygnał będzie szedł w bardzo dużej tak zwanej rozdzielczości, natomiast no, może tak być, że jednak do Was nie dotrze brzmienie, którego oczekujecie, więc zwracajcie poza kodekami uwagę również na brzmienie samych słuchawek. Czas pracy na jednym ładowaniu to sprawa więcej niż oczywista i to też sprawdzajcie. Co z tego, że słuchawki brzmią ekstra, jak wyciągną na hi-resowym kodeku niecałe 3 godziny. Spoko jak idziecie gdzieś na spacer czy pobiegać, ale podczas lotu samolotem 3 godziny to absurdalnie mało, szczególnie na dłuższych trasach. Tu oczywiście pewnych rzeczy oszukać się nie da i im mniejsze słuchawki, tym ten czas będzie krótszy, ale niektórzy producenci sobie z tym radzą, inni nie, więc warto wybrać tych pierwszych. ANC, czyli system aktywnej redukcji dźwięków otoczenia. Powiem Wam, że ja się do ANC zarówno w słuchawkach nausznych, jak i dousznych, dokanałowych przyzwyczaiłem tak bardzo, że nie kupiłbym już słuchawek bez ANC. Tyle tylko, że sama obecność ANC wcale nic nie znaczy. A niestety niektórzy producenci pchają ANC gdzie się da, nawet jeśli to ANC jest beznadziejne. Jeśli więc zależy Wam na takiej redukcji, która wyciszy szum samochodów podczas spaceru, czy inne niepotrzebne dźwięki i zrobi to dobrze, no to szukajcie słuchawek, które mają po prostu dobre ANC, a nie tylko po prostu mają ANC. Bo niestety w wielu tańszych modelach mogłoby go w ogóle nie być i nikt by tej różnicy nie zauważył. Jakość rozmów telefonicznych w słuchawkach TWS to jedna z najważniejszych cech takich słuchawek, a to ze względu na to, że oprócz słuchania muzyki czy podcastów, oglądania filmów na YouTubie, seriali w usługach streamingowych gdzieś w podróży, będziecie na pewno również rozmawiać przez telefon. To znaczy nie przez telefon, będziecie prowadzić rozmowy telefoniczne w tych słuchawkach, bo to jest mega wygodne. Zwróćcie uwagę na mikrofony i do tego dochodzi też jeszcze system redukcji hałasu podczas rozmów właśnie w mikrofonach. Zwracajcie na to uwagę, wybierając słuchawki, żebyście potem nie żałowali. W części TWS-ów wasz głos będzie niestety brzmiał fatalnie, jak przez jakąś skarpetę. I będziecie się wkurzać nie tylko wy, ale również wasi rozmówcy. I na koniec cena, bo to jest oczywiście bardzo istotna rzecz. Niektórzy mają duży budżet na słuchawki TWS, inni mały. I wcale nie znaczy, że ci z małym kupią beznadziejny sprzęt, bo co do zasady w świecie technologii jest tak, że lepsze sprzęty kosztują więcej. Natomiast trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Nie jest bowiem zawsze tak, że droższe słuchawki będą brzmieć czy działać ogólnie lepiej. Znana, szanowana firma produkująca słuchawki jest oczywiście gwarantem jakości, ale zdarza się, że w dużo niższych pieniądzach kupicie tak samo dobry, a czasem nawet lepszy sprzęt. Warto więc moim zdaniem dawać szansę też mniej znanym producentom i nie skreślać ich tylko dlatego, że na pierwszy rzut oka nie kojarzą się ze sprzętem audio. Ode mnie to tyle. Jeśli macie jakieś dodatkowe rady przy zakupie słuchawek TWS, to oddaję w Wasze ręce sekcję komentarzy. Widzimy się niedługo.
Na razie.